Cześć wszystkim, witamy w kolejnym dniu naszego urlopu świąteczno-noworocznego tutaj właśnie w Hiszpanii. Słuchajcie, dziewczyny poszły w tym momencie pod prysznic, a my tu coś tam w przyczepie ogarniamy. Za chwilę jakieś śniadanko będziemy tu z Hubertem działać. Madi oczywiście skoczyła na Gabrysi łóżeczko. Hubert już pod prysznicem, także już się ogarnia tak samo. Słuchajcie, kawka już prawie wypita. Słuchajcie, pogoda jest niesamowita, bo jest około godziny 10 niespełna. Zobaczcie, jak tu się robi już słonecznie. Wczoraj w ogóle dużo, dużo ludzi przyjechało na kemping i wieczorem mieliśmy niesamowity wiatr. Ratowaliśmy tu przedsionek, żeby nam po prostu nie odleciał. Z Hubertem dobijaliśmy dodatkowe szpilki jeszcze w tych słupkach stojących. Niemniej jednak, słuchajcie, tak wiało do godziny chyba trzeciej czy nawet czwartej w nocy, że po prostu całą przyczepą to tak trzęsło. Tak trzęsło. Więc słuchajcie, ale przetrwaliśmy. A rano już byłem z psem na spacerze. No to widzę, że ludzie co niektórzy poprawiali tam przedsionki, bo tu wiele też jest przyczep takich pozostawionych, słuchajcie, na stałe, więc tych ludzi jakby nie ma, więc oni też nie mogli sobie jakby dopilnować. Natomiast no większość już jest. No i tak zobaczcie jeszcze dookoła, jak to słonecznie wszystko fajnie wygląda. Albo może jak to w słońcu fajnie wygląda. No my żeśmy też już, że tak powiem, poubierali świątecznie i przedsionek, i naszą przyczepę, ale to wam pokażemy wieczorkiem, jak to wszystko wygląda. A dzisiaj chcemy wybrać się właśnie do Kartageny i za chwilę po śniadaniu wsiadamy w samochód i lecimy znowu coś pozwiedzać, tak żeby ten dzionek też, jak każdy ostatni, świetnie nam minął i żebyście z nami mogli zobaczyć kolejne ciekawe miejsca i kolejne ciekawe plaże, bo też na plażę wejdziemy, żeby wam pokazać. Oczywiście te plaże nie wyglądają w tych miesiącach tak pięknie jak w miesiącach letnich, podejrzewam, ale niemniej jednak też są bardzo, bardzo, bardzo ładne. Zobaczcie, jeszcze wieje, bo nawet patrząc po tych wszystkich plandekach, które ludzie mają położone na przedsionkach, to dokładnie no, wiatr jest naprawdę duży. Robimy jajecznicę, słuchajcie, na szyneczce. Z konserwowej szynki kroimy takie paseczki.
No to weź kostkę może pokroić.
Nie, nie, nie. To właśnie taki ostatnio jadłem gdzieś tam w jakiejś restauracji, co tak podał facet. Kucharz i bardzo dobre było.
To myślisz, że to zasługa tych paseczków, a nie kosteczki?
Tak, tak, tak.
No dobra.
Musisz uwierzyć na słowo. Ale szyneczkę mamy też dobrą, bo to mamy konserwową z naszych regionów. Ci, którzy znają, to powiem, że od Kołdrasa. A ci, którzy nie, to muszą uwierzyć, że facet ma dobre wyroby. Także Heniu, reklamujecie. Szybkie śniadanko, dlatego jajecznica. Szybkie śniadanko i zaraz uciekamy do Kartageny, tak wam mówiłem. Wykorzystać to słońce, bo jest naprawdę fajnie.
Nie, dobrze.
Nie nożem, Hubert, ja wiem. Tylko chciałem...
Bo mi popsujesz patelnię.
Oje. Czekaj, trochę weźmiemy. Aha.
Straciłeś. No tu jest tak kiepsko z tą regulacją chyba.
No, te regulacje w tych przyczepach to są takie... Powiem wam, że jeżeli chodzi o takie gotowanie i tak dalej, to jednak w lecie jakoś tak bardziej ciągnie do przedsionka.
No.
Bardziej ciągnie do przedsionka, natomiast tak jak mamy teraz w okresie takim, no nazwijmy to zimowym,
To w przeciągu nie gotowaliśmy nic jeszcze.
to kurczę, w przedsionku żeśmy nic nie robili jeszcze. Ten przedsionek jest tak rozłożony, żeby kurczę był rozłożony.
Wczoraj siedzieliśmy, bo było bardzo ciepło, nie? Chwilę.
Tak, tak. Wczoraj było bardzo ciepło, więc żeśmy siedzieli. Powiem wam szczerze. Natomiast musimy to zmienić, bo ten jednak tam to życie w tym przedsionku było bardzo fajnie. Ale to też wiecie, fajnie jest, jak się jedzie też ekipą całą, jest więcej ludzi. Bo wtedy tak naprawdę nie macie jak siedzieć w przyczepie. Tylko już trzeba wybrać przedsionek, no bo tak, żeby się wszyscy też pomieścili. Więc to jest wtedy fajnie. Ale może nie tyle tych jajek, bo się nie jem.
Nie jesz?
To może tylko zrobię z...
A to zrób
Ile tam?
nie wiem, 6 po 2 albo z 8.
Nie no, zrobię z 6, wystarczy. 7. Mam 7, 7 więc. Aha. No to będziesz miał 7, bo to od patelni jeszcze. Dobra.
Jak Gabi nie je, to mogliśmy cebulę jeszcze dać.
A, no to już za późno. Za późno, dobra. Gotowa. O, pani Jasia jest. Dzień dobry, pani Jasiu.
Jak pachnie.
No, widzisz.
My jesteśmy już w Kartagenie. Wyjechaliśmy sobie taką windą. Zapłaciliśmy za nią 2 euro za osobę. Nie wiem, czy były jakieś schody obok. Taki mamy stąd widoczek. Fajny w sumie. Tutaj jest porcik. Nie wiem, czy go będzie widać. Może tam gdzieś dalej będzie lepszy widok. W sumie to nawet nie wiem, gdzie jesteśmy. Bo tata dzisiaj jakoś mało mówny jest. Ale tak tutaj wyjechaliśmy i nie wiem, co dalej. Kartagena, proszę. Wszystko po hiszpańsku.
Step by step, the clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town.
Zobaczcie, idziemy sobie, a tu na murach nam chodzą pawie.
Madi ich nie widziała. Pokaż Madi.
Tu masz, tak, ej, Hubert, tu masz, zobacz.
O, tu siedzi drugi. Siema, pawik.
No, wystraszyłeś go, a Madi nie widziała.
Madi, widziałaś pawie?
Jeszcze nie widziała.
Madi by się chciała zaprzyjaźnić na pewno. I jest taki widoczek tutaj z góry. Tu jest morze. Pełno tutaj te białe to żaglóweczki. Tutaj porcik. A tam jest arsenał w tym miejscu. Takie wysokie mury są. Tam to takie statki stoją, wyglądają jak jakieś wojskowe. Takie duże. No i tu jest teatr. Patrzcie, pełno pawi tutaj chodzi. Nie wiem, czy one tutaj żyją. Znaczy na pewno tu żyją. Chyba. Ale czy w Hiszpanii tak? Tak żyją sobie pawie normalnie? Jeden, drugi, tam wcześniej był trzeci. Fajnie to wygląda.
From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Jesteśmy w tej Kartagenie. Byliśmy na górze ruin tego zamku.
Natomiast powiem wam szczerze, że nie możemy złapać koncepcji na to miasto, bo jest tak totalnie wyrozwalane. Część historyczna zabudowana nowymi budynkami. Nieposortowane to wszystko, no powiem wam, że nie wiem, fatalnie. Albo my nie...
Pół miasta zamknięte, w ogóle nie wiadomo, o co chodzi, wygląda jak opuszczone.
Tak, tak. Dużo, dużo, dużo remontów. No mówię, nie umiemy sobie tu jakoś tak poukładać. Powiem szczerze, że pewnie do zobaczenia coś tu jest, ale jakoś tak niespecjalnie nam idzie.
Nie wiem, ja bym czasu tu nie marnował, już bo mi się to nie podobało.
To jest muzeum ten portowe.
No, chodźmy, przejdziemy tym molem kawałek i najwyżej jedziemy dalej.
Ale psem pewnie nie wejdziemy.
Poza kilkoma tam widoczkami faktycznie tam z góry, z tych ruin zamku, no to nie wiem, dla mnie specjalnie tu niewiele, niewiele jest. No być może wy żeście sobie jakoś tam lepiej poradzili w tej Kartagenie. Natomiast do nas chyba nie przemówiła, nie?
Nie.
Co, Aśka, myślisz?
Nie, takie rzeczy mnie strasznie irytują, na przykład jak przez całe miasto są takie jakieś syfy porobione sprayami czy coś, tak mnie to drażni zawsze.
Ale co, że co?
No, że całe miasto jest pisakami pokreślone, nie?
A, no to
Tak mnie to drażni, że od razu mi się odechciewa chodzić tutaj.
duży, duży port. Słuchajcie, na pewno. Natomiast jakoś tak miasto, tak powiedziałem. Nie, ja jestem na nie. Ja jestem na nie. I tu padła decyzja, że jedziemy dalej gdzieś tam wybrzeżem i będziemy sobie dalej zwiedzać i oglądać. Port wojenny, z tego co gdzieś tam doczytałem. Więc chyba na wprost jeszcze jakaś taka jednostka wojenna stoi. Przejeżdżaliśmy też wzdłuż jakiejś takiej jednostki, nie wiem co to było. Z takim żółtym murem, ale może ktoś z was tu gdzieś był w tych terenach i wie dokładnie, co to za budynek, bardzo dużo zajmował. O, to jest ten żółty tam, który na wprost, nie wiem czy z kamerki będzie to widać, między tymi masztami na wprost. Jakiś chyba, nie wiem, budynek obrony kraju, coś takiego. No i tu jakieś chyba jednostki takie wojskowe stoją. Tu stocznia, widzę, że jakiś tam jacht się buduje albo naprawia, albo odnawia. Mapa portu w Kartagenie.
Port międzynarodowy. Oczywiście wejdziemy na ten deptak. Nie wiem, czy możemy wejść w ogóle, no ale wejdziemy. Spróbujemy coś tam jeszcze pokazać. I uciekamy dalej wzdłuż wybrzeża. A co tu jakieś bramki są? Tu wolno wejść? Chyba wolno.
Policja portugalska.
No.
To my sobie wyleźli chyba na jakiś ten.
No nie, no są ludzie. Są ludzie. No i tu jakieś takie jednostki wojenne stoją na wprost. Tam jakiś port towarowy z tamtej strony. A tu widać, że jakaś stocznia. Jeden jacht tam tył ma, nie wiem, naprawiany, renomowany, a drugi sobie stoi, czeka. Temat jedynie ratuje to, że jest piękna pogoda, bo jest nie wiem ile, ze 22-23 stopnie.
A przestań, że ty już tak narzekasz!
Jest ciepło. Jest ciepło, nie narzekam, ale nieraz muszę.
No nie, narzekasz, narzekasz, aż mi uszy puchną.
Kurde, no bo jak ma być autentycznie, to jest. Nie podoba nam się Kartagena. <laughs> Koniec.
Tobie się nie podoba.
Aha, to mi się podoba teraz.
Się nie podoba w ogóle.
No właśnie, Gabi się jedynie podoba. No dobrze, słuchajcie, teraz może podsumuję tą Kartagenę. Niestety nie możemy złapać koncepcji na nią i jedziemy dalej. Pojedziemy sobie wzdłuż wybrzeża. Może gdzieś tam jeszcze coś zatrzymamy się i pozwiedzamy. Tu oczywiście byliśmy na górze, na tym zamku, w tych ruinach zamku. Widzieliśmy amfiteatr, byliśmy w porcie i tak dalej. Natomiast nie urzekła nas Kartagena, no i padło na to, że jedziemy dalej. Także no nieraz tak jest. Słuchajcie, jesteśmy na tym półwyspie, prawie w La Manga. Jeszcze nie dojechaliśmy do La Manga, ale w tym momencie chcę wam pokazać tu plażę. Hubert puści drona zaraz, więc troszeczkę będzie widoków z drona. A tu jest taki, nie wiem, taki kanał jakiś. On przechodzi na drugą stronę. Jakiś taki falochron zrobiony, że pewnie z morza woda nie wpływała do kanału.
A plaża nazywa się Playa de Marchamalo. Marchamalo. Nie wiem, czy będzie widać. O, i Madi przybiegła tu. Madi robi na złość Hubertowi dzisiaj. Popuszczał drona i mu wskoczyła gdzieś tam łapami na drona. Ściągła mu śmigło nawet. Także dzisiaj pies musi jeszcze wyszumieć. Madi, żeś nie poszła daleko. No i co, da się wytrzymać?
Da się.
Bałtyk czy cieplejsze?
Bałtyk plus stopień. Adi!
Okej.
Adi!
Wpadliśmy tu, słuchajcie, na jedną z plaż. I oczywiście całe mnóstwo kitesurferów. Mają fajny wiatr dzisiaj tak samo. I może coś zobaczymy. No powiem wam, że fajny sport.